Myślałam, że to mój chłopak wrócił z pracy. To nie był on. W styczniu pokłóciłam się z chłopakiem o totalną bzdurę. Dzień ciszy, żadnych wiadomości i żadnych rozmów. On pracuje jako nauczyciel w szkole pod Krakowem, ja pracuję zdalnie z domu. Codziennie wraca o tej samej porze, ale tego dnia około 13 usłyszałam, że ktoś otwiera drzwi. Pomyślałam, że wrócił wcześniej. Czasem opuszczał ostatnią lekcję. Leżałam dalej w łóżku i pracowałam. Drzwi do sypialni były zamknięte, miałam zatyczki w uszach, ale wyraźnie słyszałam, jak chodzi po salonie. Kroki były dziwne, powolne, jakby ktoś się rozglądał. Nie myślałam o tym, byłam zbyt skupiona na naszej kłótni i jak dziwnie będzie, gdy się spotkamy. Czekałam, aż przyjdzie do sypialni i wtedy drzwi uchyliły się na kilka centymetrów. Odwróciłam głowę, gotowa rzucić głupkowaty uśmiech w stylu: no to co, dalej się gniewamy? Ale drzwi się zatrzymały i zobaczyłam rękę, kobiecą rękę z czerwonym lakierem na paznokciach, trzymającą klamkę. Drzwi powoli się zamknęły tak samo cicho, jak się otworzyły. Zamarłam. Wyrwałam zatyczki z uszu. Pierwsza myśl, to nie był mój chłopak. Przez sekundę pomyślałam, że może jego mama albo siostra przyszły bez zapowiedzi, ale one nie miały kluczy. Wbiegłam na balkon, zadzwoniłam do niego i zapytałam, czy ktokolwiek z rodziny mógł wpaść. Powiedział: nie, nie ruszaj się, dzwonię na policję. Policja była po kilku minutach, przeszukali mieszkanie, ale nikogo nie znaleźli. Nic też nie zginęło. Przy wejściu mamy słoik z drobnymi, nikt go nawet nie dotknął. Laptop, biżuteria, wszystko było na swoim miejscu. Tylko w przedpokoju czuć było mocny zapach damskich perfum. Zmieniliśmy zamki. Kiedy ślusarz rozbierał zamek, zauważył zadrapania wokół wkładki. Ktoś próbował go sforsować narzędziem. Przez chwilę myśleliśmy, że może to była sąsiadka, która się pomyliła. Ale kilka dni później mój chłopak zapytał:
Słuchaj, gdzie są te pomarańczowe nożyczki z kuchni?
Nie znaleźliśmy ich do dziś. Ktoś włamał się do mieszkania. Nie zabrał pieniędzy ani sprzętu, ale wziął nożyczki z kuchni. Otworzył drzwi do sypialni, zobaczył, że ktoś leży w łóżku i wyszedł. Nigdy nie dowiedziałam się, kto to był i mam nadzieję, że już nigdy się nie dowiem.